Jak skończyliśmy na prezydencie, to zaczniemy od premiera, byłego, bo Mateusz Morawiecki się tak uaktywnił, że słuchaj, wyskakuje mi z każdej lodóweczki socialowej, mi wyskakuje. Wszędzie na social mediach widzę aktywność Karola, tfu, Mateusza Morawieckiego. Chyba ma jakiś powrót energii i myśli oraz nadziei.
No to wygląda tak, że jeszcze parę miesięcy temu Mateusz Morawiecki był marginalizowany w Prawie i Sprawiedliwości. Miał naprawdę kiepski czas, ale zaczął się odradzać. Takim momentem przełomowym wręcz była ta debata, czy też piwo z Mentzenem. Tak, tam Mateusz Morawiecki pojechał, zażądał przeprosić od Mentzena dla Jarosława Kaczyńskiego, no i tam przyćmił tego Sławomira Mentzena, który generalnie wypadł dość blado.
Mhm. On zawsze w takich starciach wypada blado, nie wiem, po co on to robi w ogóle.
E, może chce zarobić na piwie po prostu.
Może.
Ale otoczenie samego Mateusza Morawieckiego zadbało o to, żeby Jarosław Kaczyński miał przekonanie, że to było naprawdę zmiecenie Mentzena, tego, mówiąc językiem Jarosława Kaczyńskiego, dzieciaka politycznego.
Mhm.
I Jarosław Kaczyński, nieraz to zresztą podkreślał, ma takie przekonanie, że Morawiecki pozamiatał Mentzena, a Mentzen to jest teraz wróg. Wróg numer jeden Jarosława Kaczyńskiego.
A.
Ale Mateusz Morawiecki miał też inne starcia, a to z Adrianem Zandbergiem.
Przynieś mi głowę smoka, rozważymy, co będzie dalej.
I teraz też były inne, inne takie starcia, a to z Adrianem Zandbergiem, a to dyskusja z Jackiem Bartosiakiem.
A.
Taka zupełnie osobna, własna, gospodarcza komunikacja Morawieckiego. Ona zresztą wielu w samym PiSie denerwuje, bo Morawiecki to robi to zupełnie na własną rękę, obok komunikacji innych polityków PiSu.
Mhm.
No i też, co ważne, Jarosław Kaczyński powiedział w czasie jednego z wystąpień, że oto Mateusz Morawiecki świetny na przyszłego premiera. Super.
Znowu świetny na premiera.
Tak.
O Jezu.
Więc no, te akcje Morawieckiego zaczęły szybować.
A wiesz co, ja słyszałam i nawet spojrzałam sobie tak, zaczęłam sobie przeglądać te, jak mi wyskakują te zaproszenia na spotkania Morawieckiego i tak dalej, zaczęłam sobie przeglądać, z, z kim on tam występuje. I zaczęłam wierzyć, że ta historia, którą słyszę z PiSu, jest prawdziwa, że Morawiecki zaprasza na kawkę, herbatkę ludzi, którzy są w tylnych rzędach, których, po których Kaczyński nie sięga nigdy. Po nic. Nie mają szans w ogóle nawet pomyśleć o tym, że staną w rzędzie za prezesem gdziekolwiek, na konferencji prasowej, na spotkaniu, w ogóle, że on ich zauważy. I Morawiecki ich zaprasza na tę na tę kawkę, herbatkę.
No i widzisz, no tak się przebić nie możesz, to chodź ze mną, pojedziesz na konferencję. I oni tam pokazują się na tych konferencjach z Morawieckim, czują się już, wiesz, do, do miziani, nie? Że ktoś ich zauważył i w, w ten sposób Morawiecki buduje sobie frakcję z ludzi, którzy, których my nawet nie znamy. Ja też ich czasem nie znam. W ogóle muszę sobie sprawdzić, kto to jest w ogóle. Prezes ich nie zna, Morawiecki ich zna i tak kroczek po kroczku, poseł z tylnego rzędu po pośle z tylnego rzędu, a już tam się uzbierało ich paru dziesięciu.
Jak się spojrzy na to, gdzie siedzi w ławach sejmowych Mateusz Morawiecki, to on bardzo często siedzi gdzieś tam w przedostatnim rzędzie. Po prostu przysiada się właśnie do posłów, dla których rozmowa z Mateuszem Morawieckim, no to jest rodzaj takiego dowartościowania.
Mhm. Mhm.
No i to jest bardzo racjonalne, po prostu zbudować sobie takie zaplecze, czyli mówiąc bardzo tak, może to nieładne, ale po prostu chcę szablę pozyskać. Chcę mieć sztuki posłów w Sejmie.
Dlaczego to nieładne?
A jak się ma taką swoją frakcję, no to to jest element nacisku na Jarosława Kaczyńskiego w walce o fotel premiera. A tutaj nikt nie powinien mieć co do tego wątpliwości. Mateusz Morawiecki chce wrócić na fotel premiera, a docelowo chce trafić na fotel prezesa Prawa, Prawa i Sprawiedliwości albo największej partii prawicowej.
No właśnie, największej partii prawicowej, myślę, to nie jest przypadkowym mhm. sformułowaniem, bo to w środowisku Mateusza Morawieckiego co chwila pojawiają się jakieś sugestie, że tą największą partią prawicową wcale nie musi być Prawo i Sprawiedliwość.
Ale ja tutaj nie widzę takiej perspektywy, żeby Morawiecki teraz jakoś wychodził z PiSu i próbował coś własnego zakładać.
Nie, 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 ale one się pojawiają, tak co chwila.
Przed, przed wyborami prezydenckimi, owszem, to była taka stugębna plotka w PiSie, że oto jak Karol Nawrocki przegra z Kretesem te wybory, to Morawiecki będzie chciał przyjąć PiS, a jak mu się nie uda, to wtedy wyjdzie z PiSu i założy coś własnego. No ale tak się złożyło, że Nawrocki wygrał, no i jak ktoś chce być zdrajcą, no to wtedy jest, teraz jest najlepszy czas na wychodzenie, ale to byłoby, wydaje mi się, kontrskuteczne dla Morawieckiego.
Te zabiegi Morawieckiego i tą aktywność Morawieckiego wszyscy widzą. Jak my widzimy to w PiSie, to oni widzą to, obserwują to bardzo, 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 bardzo dokładnie i z lekkim chyba niepokojem, bo zaczęły się pojawiać różne mm, inicjatywy. Mateusz Morawiecki był łaskaw pójść do programu w Kanal Plus, w kanal, w, kana, w kanale Zero, Kanal Plus, hmm. <laughs> I powiedzieć, że był w bardzo dużym sporze ze Zbigniewem Ziobro, na co odpowiedział Zbigniew Ziobro w bardzo długim poście. Ja nie wiem, oni sobie powykupywali te, wiesz, te ptaszki niebieskie i teraz piszą posty na parę tysięcy znaków. Masakra to jest. No naprawdę, jak nie, nie umiesz czegoś krótko powiedzieć, to znaczy, że nie umiesz tego powiedzieć i, i się ogarnij troszeczkę. To taka ogólna uwaga. I zaproponował debatę na, między nimi dwoma. Debatę tak o wszystkim chyba. I tutaj ja przeczytam Państwu fragmenty. Wielokrotnie przestrzegałem cię przed dramatycznymi skutkami ulegania Brukseli. Zawsze odrzucałeś te apele i w kluczowych chwilach zgadzałeś się na brukselskie szaleństwo. Dziś nagle odcinasz się od polityki, którą sam jako premier forsowałeś, a winę za porażkę wyborczą znowu próbujesz rzucać na mnie i suwerenną Polskę. Dziś istotną częścią Prawa i Sprawiedliwości, istotną część z Prawa i Sprawiedliwości. Robisz to kolejny raz jako historyk. Wiesz, że w cywilizowanym świecie odpowiedzialność za porażkę bierze premier. Tym bardziej, że to ty byłeś twarzą kampanii, nadałeś jej kierunek, wizję i treść.
Ale cała ta polityka w ramach Unii Europejskiej, rządu Mateusza Morawieckiego, no, ona nie była oderwana od woli Jarosława Kaczyńskiego.
No właśnie.
Więc no, przynajmniej zielone światło Jarosław Kaczyński dawał.
No ale Jacek, przecież po to Kaczyński wziął Morawieckiego, bo Morawiecki mu powiedział, że zdecydowanie lepiej umie się poruszać po instytucjach europejskich. No w końcu był prezesem Wielkiego Banku. I to jest pewne doświadczenie niż Beata Szydło nazywana na Nowogrodzkiej Powiatową, no, na Boga. To on, on przekonał Jarosława Kaczyńskiego, że żeby mieć dobre wejścia w tej Brukseli, że żeby się z tą Brukselą ułożyć, to potrzebny jest Morawiecki, no.
Ale właśnie klucz tego wpisu Zbigniewa Ziobry to jest wyzwanie na debatę.
Na debatę, tak.
Jarosław Kaczyński ukrócił te zapędy. Stwierdził, że o to by to taka wewnętrzna debata, starcie wewnętrzne, to by szkodziło partii. No i ucichł temat. A Mateusz Morawiecki, z tego co pamiętam, to życzył wszystkim dobrej, spokojnej nocy. I to było też taka szpilka delikatna wbita, że czas powściągnąć jakieś takie palce i nie, nie wypisywać żądań debat, tylko spokojnie, spokojnie.
Mhm.
Jarosław Kaczyński tutaj no, wyraźnie stanął po stronie w tym, w tym konkretnym, w tej konkretnej sprawie, po stronie Mateusza Morawieckiego. Więc takiej debaty nie ma się co póki co spodziewać.
Ale to, to wiesz, no, prezes ma akurat rację tutaj, że ta debata między dwoma politykami jednej partii, którzy się ze sobą fundamentalnie nie zgadzają i obarczają się winą, w dodatku Przypominają o bardzo złych decyzjach własnego rządu, bo jeden był, przypominam, premierem, a drugi był ministrem w tym rządzie. W dodatku są to złe decyzje, które są solą wokół już nawet nie elektoratu Koalicji Obywatelskiej, bo to wiadomo, że ten elektorat nie przyjdzie do PiSu, ale elektoratu Konfederacji. No to, to w ogóle jest absurdalny pomysł, po prostu. Chociaż widzę tutaj pod tym postem Zbigniewa Ziobro, kilku tam się wyrwało, związanych głównie z Prawem i Sprawiedliwością, nie polityków, tylko jakichś tam działaczy, publicystów, którzy piszą bardzo dobry pomysł. No chyba potem musieli połknąć sobie języczek i udają teraz, że to nie oni, no.
Szczerze mówiąc, ja jestem za taką debatą.
Ja też, ale ja absolutnie, <laughs> ja, ja absolutnie jestem totalnie za.
Będzie się działo. <laughs>
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.